W tym roku po raz trzeci w Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Wrocławskiego odbywa się Noc Muzeów. Będzie to miało miejsce 18 maja o godzinie 20:30. W tym roku, tak jak zresztą podczas każdej z tych edycji, zabierzemy Państwa w podróż botaniczną. Z tym, że tutaj akurat taki temat bardzo ciekawy, czyli największych odkryć botanicznych. Zabierzemy Państwa na statek i będziemy płynąć poprzez kontynenty i wspólnie będziemy odkrywać właśnie te najciekawsze rośliny, które zostały przywiezione w XIX wieku do ogrodów botanicznych. Jakie to będą rośliny, w jaki sposób przewożono je, przecież te podróże trwały wiele tygodni, w jaki sposób te rośliny przetrwały. Tego wszystkiego właśnie dowiemy się 18 maja. Będzie to spacer z pochodniami, właśnie nocny spacer, będzie trwał ponad 2 godziny. Będą Państwo podzieleni na 3 grupy. No niestety zapisy już są zamknięte. Sami jesteśmy zdziwieni liczbą chętnych, która przerosła nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ lista zamknęła się w przeciągu 10 minut. No to jest niesamowite, ponieważ podczas pierwszej edycji czekaliśmy kilka dni na zapełnienie listy, podczas drugiej edycji była to godzina, a w tym roku naprawdę 10 minut. No to jest dla Państwa też bardzo duże ukłony i podziękowania, że oczekują Państwo tego od nas, właśnie organizacji takich wydarzeń. No po to też to robimy, żeby Państwo mogli w nich uczestniczyć. Dla tych, co się nie załapali na tą wersję bezpłatną, organizujemy w następną sobotę, czyli 25 maja, wersję płatną tego wydarzenia. Tutaj można na stronie internetowej zakupić bilet online, no tylko z takim biletem będzie możliwość wstępu. Także też bardzo gorąco zachęcam do uczestnictwa. Oczywiście z każdym dniem, jak to wiosną, ogród jest z tygodnia na tydzień inny. Także tutaj można przychodzić naprawdę, powiedzmy, codziennie i znaleźć kolejną roślinę, która nas zachwyci. Zapraszamy bardzo serdecznie do odwiedzenia Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Wrocławskiego.